No to siema, ja jestem Mateusz Tarnaski, będę mówił o tym, e, na czym się skupić przy testowaniu na frontendzie. Tak jak e, już wspomnie, e, jakby było wspomniane, przyjechałem tutaj z Gliwic, więc w najgorszym wypadku, jeśli bardzo Wam się nie będzie podobać, to się zamknę w hotelu i nie wyjdę, dopóki nie będę miał pociągu z powrotem. To jestem ja. Można mnie złapać na e, GitHubie i Twitterze pod handlerem Tarnas czternaście, nie pytajcie dlaczego czternaście. E, mam tego maila od dawna na Gmailu. E, no kim jestem? Jestem, jestem J S-em, znaczy J S-em, J S-owcem. E, kiedyś może będę J S-em, jak osiągnę Zen. E, raczej piszę full stack, tak się zazwyczaj przedstawiam, chociaż to się robi coraz mniej aktualne, bo w zasadzie to od roku robię głównie fronty, tak zawodowo. Tam jak trzeba jakiś serwerek napisać, to tam, to tam piszę, ale raczej, raczej siedzę na frontendzie. Em, no i reprezentuję tutaj firmę SoftServe. E, tam są ci fajni ludzie w Białymstoku na lekkim wygwizdowie, do których wczoraj dojechałem. Em, no i tak, no i skąd się wzięła ta prezentacja? Dlaczego w zasadzie mówić o tym testowaniu na frontendzie? Dlaczego ja tutaj wyszedłem, żeby o tym mówić? Em, no, jak większość prezentacji i jakby no, dzielenia się wiedzą, przynajmniej w moim przypadku, ona się bierze z bólu. Niekoniecznie z mojego bólu albo waszego bólu, że musicie tutaj przychodzić i pić piwo. Em, nie, ona bierze się z tego, że ludzie przychodzą do mnie i mają różne dziwne pytania. I te pytania to zazwyczaj, a konkretnie w, tych, w tej prezentacji będę mówił o, o, o pytaniach z grupy, em, no jaki framework wybrać do testowania komponentów reaktowych, albo czy, wycio-, czy, czy mogę w testach zaglądać wewnątrz komponentu i sprawdzać jego stan. Albo moje ulubione, czy lepsze są XPathy, czy selektory C S S, jak testuję, e, tym Selenium, czy czymś tam. No ogólnie rzecz biorąc, jest tych pytań sporo i one mają jedną część wspólną i część wspólna to są technikalia. Większość ludzi, jak przychodzi do mnie z, ta, z tego typu problemem, to pyta mnie właśnie już o rzeczy, jakiego młotka mam użyć, czy wolisz, żebym, czy lepiej, żebym używał czerwonego młotka, czy niebieskiego młotka. Ech, nie chodzi o młotki. Jakby, y, tu prawdopodobnie stracę trzydzieści procent z Was. Em, powinniśmy testować aplikacje, a nie testować kompl-, komponenty. Chodziłem kiedyś w Javie i w dotnecie, w innych takich i uwierzcie mi, że bardzo mało osób przychodziło do mnie i pytało: słuchaj, Tarnas, jak testować klasy? To się raczej nie zdarza. Większość ludzi pyta, y, jak, jak ma dostęp do, do, tam, do serwera i do aplikacji, e, przepraszam, do, już do języka, e, niedynamicznego, nie skupia się tak bardzo na tych technikaliach. Do nas komponenty weszły, w sensie na fronty komponenty weszły dosyć niedawno i jeszcze jesteśmy skupieni na rozkminianiu, który framework jest najlepszy i jakby jak technicznie to sobie ogarnąć. Ale powinniśmy się skupiać na testowaniu aplikacji.
A nie komponentów. No i teraz jak? Jak to zrobić? Jak w zasadzie przetestować aplikację? No niestety trzeba wrócić do początku i musimy się zastanowić, co to w zasadzie jest ta aplikacja, no nie? W sensie ta nasza aplikacja. Bo prawdopodobnie e, każdy z Was, jak tutaj siedzi, to może większość, nie, nie, zrobiliśmy, nie zrobiłem pełnej demografii, ale e, raczej pracujecie pewnie w I T nad aplikacją, więc musicie pewnie mieć jakiś problem do rozwiązania. Staramy się rozwiązywać problemy. To jest nasze motto przewodnie głównie programistów i ludzi tworzących oprogramowanie. Um, I tego się musimy dowiedzieć, jaki problem staramy się rozwiązać i czyj problem staramy się rozwiązać i jaki proces biznesowy opisujemy. Mówi się, że najlepsze projekty to są takie, które zaczynają się od Excela. To znaczy, że już ktoś wcześniej miał jakiś problem i go rozkminił i są tam, jest tam jakaś najlepiej już w ogóle matematyka, która nam opisuje to, jaką transformację my musimy wykonać, żeby czyjś problem zniknął. Um, I tego niestety musimy się dowiedzieć. I mówię niestety, bo to się wiąże z komunikacją. I to się wiąże z naprawdę wielką ilością komunikacji, e, bo skoro definiujemy sobie to przez, przez pytania, to musimy również dowiedzieć się, jakie są odpowiedzi na te pytania, więc komunikujemy się ze sobą, komunikujemy się z B A-em, komunikujemy się z Q A-em, z klientem, ze wszystkimi tymi ludźmi. No i nagle chwilę temu byliśmy w y, bardzo przyjaznym środowisku, byliśmy na poziomie technikaliów, bo każdy jak widzi komponent, to pewnie da się wygooglać rozwiązanie, jeśli mamy problem z komponentem. Ciężej wygooglać rozwiązanie na to, jaki problem staram się rozwiązać. Więc z łatwych, przyjemnych problemów, które rozwiązuje się bardzo fajnie. Ja też lubię pracować z komputerami, bo komputery są przewidywalne i nie robią aż tylu problemów, które, można, które można napotkać przy komunikacji z człowiekiem. Jak przechodzimy na poziom aplikacji, no to nagle te problemy są męczące i nieciekawe, bo musimy się komunikować, musimy się zapytać, musimy, nie wiem, e, związać jakąś wiedzę, jak, jakoś się do niej dostać, jakoś ją, nie daj Boże, udokumentować, żeby potem ktoś przyjdzie za, y, po nas i będzie musiał tę wiedzę dostać. No więc ciężko. No ale dobra, jeśli już mamy aplikację, załóżmy, że nie będziemy dzisiaj sobie odpowiadać każdy po kolei, jaką aplikację będziemy, jakby, jaką aplikację piszemy i co będziemy rozwiązywać. No i teraz należy się zastanowić, jak, taką, jak przetestować tę aplikację, którą już sobie gdzieś tam zdefiniowaliśmy. Załóżmy, że to mamy. No i z mojego doświadczenia są takie dwie najważniejsze rzeczy i chyba najlepsze rzeczy, jakie można zrobić. Przede wszystkim odizolować ten proces biznesowy i ten problem, który zdefiniowaliśmy. Ten problem to jest, nie wiem, to, to nie jest, że Strona internetowa działa za wolno, albo użytkownik musi się zalogować. To nie jest, to nie jest nasz problem w tej chwili. Problemem będzie moja babcia zapomina brać leków na przykład. To jest problem. I to jest proces biznesowy, czyli w przypadku leków proces biznesowy taki, który e, pozwala babci na branie leków i to najlepiej w takich dawkach i w takich odstępach, jakich, w jakich powinna je brać. To jest nasz proces biznesowy. Jego trzeba w aplikacji odizolować. I następna rzecz, jak już myślimy o, myślimy o aplikacji, wcześniej pojawiły się pytania o to również, czyj problem i jaki problem rozwiązujemy, to niestety, mimo tego, że fajnie byłoby testować komponenty, głównie nacisk, uważam, powinno się kłaść na testowanie end-to-end. I teraz powiedziałem w pierwszej osobie, więc szybki disclaimer. To, co mówię, jest moją opinią i pozostaje nią, póki ją zmienię. I jak, jako takie powinno się traktować i, i jak przejdziemy do, do pytań i dyskusji przy piwie, bardzo chętnie usłyszę, usłyszę, co wy macie do powiedzenia na ten temat. Um, no więc tak, no więc mamy odizolowanie procesu biznes, biznesowego oraz nacisk na testowanie end-to-end. Um, no i jak to zrobić? Jak ten proces biznesowy odizolować? No jest, jeśli mówimy w kontekście frontendowym, no to najłatwiej, szczerze mówiąc, w tej chwili po prostu użyć Fluxa. To jest y, mało, może mało sexy, ale daje nam to naprawdę osiemdziesiąt procent wartości przy tym, tym przysłowiowym dwudziestoprocentowym wysiłku, bo jeśli weźmiemy Fluxa, to jak się przyjrzymy, bardzo łatwo jest tutaj znaleźć to miejsce, w którym ten nasz proces biznesowy się znajduje. Um, no i ciężko tu coś dodać. Ciężko tu coś dodać o Fluxie, polecam, polecam go, polecam go gorąco i w tym momencie, jeśli już, jeśli już mamy to odizolowane, no to technologia, jaką my będziemy tes- testować, czy to będzie Jest, kurczę, czy Mocha, czy cokolwiek, nie ma największego znaczenia, bo to już jest, to jakby istotne jest, żeby użyć to, co wam się wygodniej używa, nie umiem tego powiedzieć po polsku, ale ogólnie wy-, wybór technologii do testowania tego odizolowanego procesu biznesowego już jest, już jest mało istotny. Um, no jak już odizolujemy ten proces, no to e, przechodzimy, przechodzimy też na testowanie E dwa E. I tutaj znowu strategia testowania E dwa E nie jest jakoś super istotna, e, bo najważniejsze, e, najważniejsze w tej chwili jest to, że jak będziemy testować E dwa E i będziemy testować y, naszą aplikację tak, jak użytkownik po niej chodzi, no to nagle zaczynamy testować aplikację nie w, w, w odizolowanych, bardzo malutkich kawałeczkach, tylko skupiamy się na pełnych ścieżkach, które, które robi użytkownik. Sprawdzamy jego cały, e, całe jego, całe jego doświadczenie z naszą, z naszą stroną, czy w ogóle z naszą aplikacją, e, co daje nam zupełnie inną perspektywę. Bo nagle, nagle możemy się zastanowić, jeśli będziemy testować, testować o, o end-to-end, musimy się zastanowić również nad jakimiś wymaganiami niefunkcjonalnymi, czyli w jakim środowisku w ogóle użytkownik będzie e, obcował z naszą aplikacją, w tym wypadku z aplikacją internetową, e, ale to nie musi być problem przeglądarki, to może być problem telefonu, to może być problem czego, jakikolwiek inny. To jest dzięki temu, że, że skupiamy się na, na użytkowniku i tym, jak on y, obcuje z naszą aplikacją, nagle mamy więcej czasu, a raczej tak jakby więcej e, zwojów e, i więcej czasu sobie dajemy na rozmyślanie nad U X-em, na tym, jak, jak w zasadzie ten użytkownik odbiera tę aplikację. No technicznie, technicznie no, to jest wtórne. Tak naprawdę im szybciej będzie, im szybciej jesteś w stanie zacząć testować e, end-to-end, tym lepiej. Dla kogoś to będzie Python, dla kogoś to będzie Selenium, dla kogoś to będzie Protractor, to jest nieistotne. Czy to będą jakieś tam szczegóły implementacyjne, e, czy to będzie Page Object Model, czy ostatnio czytałem o screen, screen, screenplay pattern. To jest naprawdę nieważne. Ważne, żebyśmy przetestowali tę aplikację tak, jak użytkownik ją, ją dotyka, a nie że testując na poziomie checkboxa. No i nagle wyszliśmy od testów i wyszliśmy od, e, no właśnie, problemów z komponentami, problemów z XPathami, problemów z C S S-em i takimi innymi dziwnymi rzeczami. No i doszliśmy tak naprawdę do rozważań bardzo, bardzo głębokich i na wysokim poziomie abstrakcji, czyli nagle doszliśmy do czegoś takiego, co, e, o czym się mówi bardzo długo i bardzo często, czyli doszliśmy do struktury aplikacji, prawda? No nie, mówimy o tym, żeby odizolować proces biznesowy. E, daje nam to jakby większy porządek w kodzie, daje to deweloperom możliwość e, no, łatwiejszego wprowadzania zmian, przy-, daje nam to przewidywalność kodu i tak dalej. E, potem, potem nagle pojawia się właśnie ta izolacja procesu biznesowego, która wynika ze struktury, bo to, to ona, to, to struktura nam na to pozwala. E, dzięki temu, że ten proces jest odizolowany, możemy się, yy, zdecyd-, możemy zdecydowanie łatwiej poddać go krytyce. Możemy zdecydowanie łatwiej go opisać, zrozumieć. Można się z nim, e, o nim komunikować z klientem o wiele łatwiej. E, więc tutaj są, tutaj są nasze korzyści. N-, następna rzecz, jaka wynika z tej struktury i z tej, z tej izolacji, to również izolacja tej warstwy prezentacji. Czyli tak jak mieliśmy, tak jak jest we Fluxie osobno proces biznesowy, a osobno sama prezentacja tego, em, no to nagle, jeśli to jest osobne, to mamy większą pewność, że jeśli ja coś zmienię teraz w warstwie prezentacji, bo klient chce mieć nowego checkboxa albo nie wiem, żeby te trzy buttony były bardziej w prawo albo bardziej w lewo, no to mamy większą, od razu większą pewność, e, że nie zepsujemy nic w logice biznesowej.
No i ta uwaga na użytkowniku, o której, o której mówiłem, mówię przy okazji testowania E dwa E, to wydaje się być oczywiste, ale tak naprawdę, tak naprawdę rzadko spotykane, więc ta, to, że, to, że myśląc o testach zaczynamy testować, testować mm, od końca do końca i mamy, daje nam to szerszą perspektywę e, i nie patrzymy na po, poszczególne kroki użytkownika, tylko już na cały jego, ca, całą jego podróż, nazwijmy to. I to paradoksalnie, to właśnie to jest ten święty graal i to jest to, czego szukamy. To nie jest ten, nie są te dobrze zrobione testy albo to dobre pokrycie testami, tylko właśnie ta struktura, która, która powstaje w tej naszej aplikacji, ona jest tym czymś, do czego tak naprawdę powinniśmy dążyć przy, przy tworzeniu aplikacji. I te testy to tak naprawdę, no, te testy to jest taki bonus dla nas, no nie? Bo to nic, znaczy te testy są takim bonusem, bo one dają nam łatwą regresję i sprawdzenie, czy to, co właśnie wprowadziliśmy, e, no nie psuje aplikacji, nie psuje tego naszego zamysłu i tego rozwiązania problemu, który robimy. E, no i dodatkowo te testy to jest też narzędzie dydaktyczne, e, bo gdybyśmy nie myśleli o tych testach, gdybyśmy nie wyszli od tych testów, to prawdopodobnie musielibyśmy sami pilnować się, żeby pamiętać o strukturze, pamiętać o izolacji procesów biznesowych, pamiętać o tym, żeby myśleć o użytkowniku i tym jednym prostym elementem wprowadzania testów, yy, nagle one nas pilnują, żebyśmy my to wszystko robili. Czyli to wtedy nie jest naszą odpowiedzialnością i nie jest naszym dodatkowym wysiłkiem pamiętanie o poprawnej strukturze kodu i tam łatwej czytelności i tak dalej. To testy nam to dają. Te testy jako narzędzie dydaktyczne jakby nie, to nie jest jakaś niesamowita nowość. Używają tego e, takie metodologie jak Extreme Programming. E, jeśli ktoś nie słyszał, to gorąco polecam się zainteresować Extreme Programmingiem. To jest taki bardzo stare podejście do Agile'u, w którym ludzie skupiają się raczej na pisaniu kodu i na rozwiązywaniu problemów, a nie na chodzeniu na planningi, na chodzeniu na retro. I tym samym, jakby w tym samym wymiarze Test Driven Development wykorzystuje testy. W Test Driven Development nie chodzi o to, żeby napisać testy, a to jest zazwyczaj główna te, krytyka T D D. W Test Driven Development chodzi o to, żeby testy i pisanie testów najpierw zmusiło cię do myślenia. Czyli oni już wtedy, jak tworzyli te, tworzyli tę metodologię i tworzyli T D D, już wtedy byli świadomi tego, że bardzo trudno jest pamiętać o wszystkim, ale jeśli jest jeden element, który cię do tego zmusi, w tym wypadku to są testy, to najlepiej go wprowadzić na samym początku, bo dostajemy bardzo dużo rzeczy już potem za darmo.
No więc i tu jest mi trochę bardzo źle, bo dochodzę do końca prezentacji i mówię bardzo szybko i zapomniałem połowy dygresji. E, więc mam nadzieję, że macie pytania i mi w tym pomożecie. Bo jeśli miałbym odpowiadać na, na to pytanie, co i kiedy testować na froncie, e, bez wchodzenia w zbędne, znaczy w zbędne, bez wchodzenia w technikalia o tym, jakich frameworków używać, o czym możemy sobie zaraz porozmawiać, czy jakich, e, nie wiem, jakich patternów i modeli używać, to tak naprawdę to, co chciałbym powiedzieć, to, że testujmy aplikację, a nie te komponenty, a nie ten kod, bo kod jest tylko efektem ubocznym tego, że rozwiązujemy problem. Więc zamiast testować kod, testujemy aplika- testujmy aplikację. A kiedy? No jak najwcześniej. Tak jak w, tak jak w przypadku Test-Driven Development, tak jak w przypadku Extreme Programmingu, im szybciej wprowadzimy testy, tym szybciej zaczniemy się zastanawiać nad tymi wszystkimi rzeczami yy, o izolacji i tak dalej, o których mówiłem. Jestem teraz w projekcie, w którym nie piszemy jakoś super dużo testów, bo z powodów, które pewnie wszyscy znają, czyli brak czasu standardowy i zmiany od klienta. Um, ale jak tylko są funkcjonalności, które, które piszemy zaczynając od testów, to one rzadziej wracają od Q A-ów i rzadziej, i rzadziej trzeba je zmieniać, bo są napisane dobrze na samym początku. Dzięki. Słucham pytań. Jeśli chcemy porozmawiać o technologii, jestem otwarty. Chociaż wolałbym nie, szczerze mówiąc, bo technologie... Bo właśnie jakby cały, cały, cała idea... E, dla mnie cała idea testowania jest taka, że ta technologia i w ogóle tworzenia oprogramowania jest taka, że ta technologia to jest rzecz wtórna do tego, jaki rozwiązujemy problem. Nie? I to jest, to jest chyba, wydaje mi się, clue, które zazwyczaj staram się przekazać e, albo na prezentacjach, albo, albo na, nie wiem, no gdziekolwiek. Że ten kod to nie jest coś, nad czym powinniśmy się mocno skupiać. Shoot. Ktoś się nie zgadza? Ktoś chce powiedzieć, że, że koniecznie musi testować wszystko, tak jakby koniecznie musi testować każdy komponent. Są na to rozwiązania, jest na to w tej chwili um, o taką dygresję, dygresja techniczna jeszcze, o której nie powiedziałem przy okazji y, izolowania stanu. E, izolowanie stanu teraz w, w aplikacjach frontendowych i w aplikacjach opartych na komponentach jest o tyle teraz wydaje się przyjemne, że jest bardzo dużo tych implementacji Fluxa i tak dalej. Tylko że to w żaden sposób nam nie pomaga na problem pojedynczego komponentu, który chcielibyśmy przetestować. Załóżmy, że chcielibyśmy przetestować pojedynczy komponent. No i w tej chwili robienie specjalnie dodatkowego całego boilerplate'u e, wprowadzania Fluxa dla jednego komponentu jest bez sensu i to jakby wszyscy czują gdzieś tam, gdzieś tam wewnętrznie w brzuchu. Ale jest parę sposobów i w tej chwili na przykład w, w Reakcie dochodzi do tego, że nawet pojedyncze komponenty, które, e, które piszemy, można z niego wyciągnąć stan, teraz używając jakiegoś tam hooka useReducer na przykład, czy coś takiego, gdzie e, dochodzimy do tego, że piszemy czystą funkcję, która przepisuje stan e, na jakąś tam prezentację, a cała logika biznesowa jest, jest, jest wyjęta gdzie indziej, więc to się już w tej chwili nawet wszystko da zrobić, e, no tylko trzeba tylko chcieć. Jeśli komuś bardzo zależy na stuprocentowym pokryciu testami każdego komponentu, to jest już możliwe. Nie? Taka dygresja.
Co, naprawdę brak pytań? Nikt nie chce o nic zapytać? O, jeden testuje.
<laughs> Nie mów tak.
O, fajnie, słychać. E, dzięki za prezentację, bardzo fajnie, trochę się zgadza z, jakby z moimi poglądami. E, nie wiem, czy do końca to było zawarte, bo nie byłem od początku. Sprawdzam. Natomiast e, jakby ja wychodzę z założenia, że tym end-to-end, czy jakimiś tam integracyjnymi, nieważne, czy robimy frontend, backend, czy cokolwiek innego, jakby powinniśmy testować ścieżkę krytyczną i to chyba się pokrywa jakby z tym, czyli tam, gdzie zarabiamy pieniążki.
Mhm.
Znaczy nie my, tylko ten ktoś, kto za to płaci. Natomiast są takie, wiesz, jakby przypadki brzegowe, że na przykład minus obiad w polu numerycznym, czy tam, nie wiem, null, undefined, cokolwiek.
Gdyby nie my. Mhm. Mhm.
I, i to fajnie jakby unitowymi jest pokryć, bo to jest z reguły takie, jeżeli nie jest niski koszt pokrycia tego testu, to fajnie go zrobić.
Mhm.
I to chyba, że
Znaczy, nie wiem, czy się... Nie, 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 nie. Znaczy, ja chciałbym się tylko odnieść do tego, że e, tak, sto procent, że testowanie, testowanie integracyjne, czy tam end-to-end, tak jak powiedziałeś, ono powinno chodzić zazwyczaj pewnie po zielonych ścieżkach, e, ale należy też pamiętać o tej trochę już legendarnej piramidzie testów, czyli tym, że tak naprawdę niezależnie od tego, czy skupiasz się na tym, że, że testujesz end-to-end, czy nie, to i tak w twojej strategii testowania najwięcej powinno być unit testów, a tych end-to-end powinno być najmniej. W tej chwili, więc, więc tak jak mówisz, w unit testach tam będą jakieś takie bardzo dziwne przypadki i one będą na bardzo niskim poziomie, żeby zobaczyć faktycznie, czy ktoś nie zamawia minus dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć piw, czy cokolwiek. Chociaż w tej chwili, biorąc pod uwagę, wydaje mi się, rozwój technologii, taki nacisk, teraz już testowanie end-to-end jest na tyle proste i szybkie, że już wydaje mi się, że być może kiedyś dojdziemy, że ta piramida się będzie robiła coraz większym, nie wiem, walcem czy prostokątem i być może kiedyś ona się odwróci. Bo, znaczy ja tak trochę sobie to, to wyobrażam, że tak jak mówisz, że ten, tam gdzie zarabiamy pieniądze, tam jest, to jest najważniejsze i te testy nam pomagają o tyle, o ile dosta- pozwala, pozwalają nam na szybsze dostarczanie tej wartości i na szybsze dostarczanie tego, co zarabia pieniądze. Ale jeśli koszt robienia testów end-to-end będzie spadał, to wydaje mi się, że ich będzie coraz więcej i że my też powinniśmy ich pisać coraz więcej, bo no nagle zaczyna nam się to opłacać, no nie? Bo wcześniej, dlatego piramida testów powstała w czasach, w których najszybciej po-, mo-, możemy przetestować coś jednostkowo, no nie? I to jest najmniejszy koszt, więc każdy deweloper może sobie coś przetestować jednostkowo w T D D i, i jakby to jest najmniejszy koszt i on wyłapuje naj-, najwięcej tam jakichś sensownych błędów. Ale jeśli end-to-end będzie nam robiło, jakby z-, będzie spadał jego koszt, bo kiedyś oczywiście był niesamowicie, y, niesamowicie drogie były te testy, jakby byłem w tych, byłem w projektach, w których trzeba było test-, testować integracyjnie, nawet trzeba było testować przez noc, bo tyle trwały, y, test suite'y. No pewnie dałoby się to poprawić również technicznie, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ten test, że, ta, że ten koszt testów spada, więc ja liczę tak trochę, że niedługo nam się ta piramida testów zupełnie odwróci. A jak w ogóle nie będziemy musieli pisać testów, bo będziemy korzystać z już dostępnych, gotowych rozwiązań, które są, wiesz, które są już, e, otestowane i sprawdzone i utrzymywane, wtedy może w ogóle już nawet nie będziemy pisali testów, bo będziemy dostarczali wartość taką, jaką, e, jaką powinniśmy i jaką nam się opłaca bez testów, nie?
Między innymi dlatego wprowadzili jakby feature flagi, nie? Znaczy, to taki sposób na ominięcie testów trochę.
Mhm.
W sensie część osób stosuje to jako
Okej, no to jest...
jak nie działa, to wyłączymy.
Zrobi nam się rozmowa do piwa, wydaje mi się, o feature flagach. E, bardzo chętnie. A jeszcze ktoś, coś, jakieś pytanie, kto, komuś się nasunęło przy naszym krótkim rancie o...
Tak. E, ogólnie, tak jak wspomniałeś, testy są bardzo ważne i wydaje mi się, że ogólnie to chociażby test-driven development jest istotny do po prostu poszerzenia świadomości programisty i on naprawdę na przyszłość, jak napisze kilka projektów T D D, to na przyszłość on mo-, musi, może pisać dużo mniej testów, bo już myśli zawczasu o tych problemach, które mogą mu się zdarzyć. To mi się wydaje, że ja po prostu dodał jakby właśnie, zwłaszcza dla juniorów, dużo takich projektów, nacisk na testy i później oni z czasem rozwijają swój jakby warsztat i ta ilość testów do ich kodu może być znacznie mniejsza.
A pisałeś jakiś projekt w T D D, jakby cały od początku do końca?
Kilka napisałem, tak.
To super. E, znaczy ja, ja też jestem wielkim fanem T D D i też, też staram się pisać T D D, kiedy tylko mogę. E, Odnośnie juniorów ja bym tylko dorzucił, że nie trzeba juniorom od razu dawać testów do napisania jakby w projekcie. Bardzo fajnie można sobie rozwijać e, te kroki T D D, o których mówisz, e, w izolowanym środowisku. Się nazywa coś takiego jak kata. Nie wiem, czy, czy słyszałeś. Są katy i można je bardzo fajnie e, sobie, sobie wyskilować T D D po prostu na już gotowym problemie. Załóżmy, czy ktoś może, czy wszyscy wiedzą, co to jest code kata?
Codewars.
To tak na szybko tylko, bo, bo tutaj od, odpowiedź o tych juniorach. Chodzi o to, że są już gotowe problemy. Załóżmy problem, nie wiem, liczenia punktów w grze w kręgle. Bowling kata. No i ten problem jest, nie jest super skomplikowany, jest bardzo krótki do rozwiązania. Jak ktoś, jak ktoś ma to w pamięci, to może to pewnie rozwiązać w dwadzieścia minut, ale chodzi o to, że to jest powtarzalny problem do rozwiązania, dzięki któremu możemy się skupić nie na problemie, tylko właśnie na tych technikaliach. Tak jak tutaj w, jakby w testach w projekcie skupiamy się na problemie i chcemy rozwiązać problem jak najlepiej, tak code kata robi się po to, żeby nie musieć myśleć o problemie, tylko móc sobie na przykład e, ćwiczyć T D D, e, uczyć się nowego edytora, uczyć się skrótów klawiszowych i ta kata jest o tyle fajna i polecam ją szczerze mówiąc każdemu, bo można ją powtarzać i za każdym razem dawać sobie nowe wyzwanie. Ja się uczyłem T D D na katach, potem uczyłem się y, skrótów klawiszowych do Visual Studio bodajże, bo wtedy pisałem w dotnecie. Teraz y, nie, nie, no niedawno, bo ze trzy lata temu uczyłem się Vima na katach. Jest bardzo dużo takich em, technicznych rzeczy, mechanicznych rzeczy, których się można nauczyć yy, bez konieczności wymyślania sensownego tak zwanego projektu yy, takiego po godzinach. Nie? Code kata pozwala na pozbycie się wyrzutów sumienia tych projektów pisanych do szuflady tak naprawdę. Dzięki za pytanie.
Dzięki bardzo.